Dzień dobry, moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym przetestujemy sobie, uwaga, podkład Nivea. Spodziewalibyście się tego, ponieważ ja w ogóle, wydaje mi się, że wszyscy znamy tą markę, ale jednak z pielęgnacji. I jak dzisiaj w nocy zaczęliście zasypywać mnie wiadomościami, że marka Nivea wypuściła swój podkład, to pomimo tego, że miałam na dzisiaj zaplanowany inny odcinek, to stwierdziłam, że nie ma na co czekać, ponieważ sama jestem bardzo zaintrygowana tym produktem. Ja przed chwilą wstałam, natomiast w tej chwili jadę na zakupy, kupić to cudo i zobaczymy, co to jest. Zostańcie ze mną. Jestem już w studio, zrobiłam sobie lekkie oko i udało mi się dorwać podkład. Jak widzieliście, przy marce Nivea była informacja, że ich produkty są objęte promocją do minus 40%. Miałam nadzieję, że uda mi się załapać, ale nie, za podkład zapłaciłam pełną cenę, czyli aż 89,99. To jest naprawdę sporo, a jeszcze biorąc pod uwagę standardy drogeryjne, no to przyznaję, że takiej ceny po podkładzie Nivea się nie spodziewałam. Były dostępne trzy kolory, więc stwierdziłam, że pójdę bezpiecznie w dwójkę. I jeszcze jedna informacja, ponieważ 89,99 to jest cena za 15 gramów produktu. Dlatego też za tą cenę i przy jednak stosunkowo niewielkiej gramaturze produktu oczekuję naprawdę super jakości. A teraz przeczytam Wam, co na temat tego produktu mówi nam producent. Chcesz, by Twoja skóra wyglądała pięknie, promiennie i jednocześnie naturalnie? Wybierz Nivea Hyaluron Cellular Filler 3 w 1 pielęgnujący krem podkład w poduszce z SPF 15. 1. Innowacyjna formuła wzbogacona kwasem hialuronowym zapewnia młody wygląd skóry. Ok. 2. Delikatnie kryjące pigmenty łatwo dopasowują się do naturalnego koloru Twojej skóry, wyzwalając jej piękno i blask bez efektu maski. 3. Pielęgnująca formuła nawilża Twoją skórę przez 24 godziny, sprawiając, że jest delikatna i gładka w dotyku. W kontekście efektów widocznych na skórze producent zapewnia nas o wyrównanym kolorycie i młodziej wyglądającej skórze. Przeczytajmy jeszcze sposób użycia. Delikatnie dociśnij gąbeczkę do poduszki nasączonej kremem podkładem. Następnie, dociskając punktowo gąbeczkę do twarzy, równomiernie rozprowadź na skórze. Używaj za każdym razem, gdy Twoja skóra potrzebuje nawilżenia, no proszę, lub gdy chcesz odświeżyć jej wygląd. Dla uzyskania lepszego krycia powtórz aplikację 2 lub 3 razy. Jestem gotowa i nie mogę się doczekać, aż to nałożę. A teraz się trzymajcie. Otwieram opakowanie, chcę zaczynać aplikację I doświadczam niemałego szoku, kiedy widzę ten kolor. No kompletnie nie spodziewałam się, że on będzie tak ciemny, tak pomarańczowy, ponieważ sugerując się jednak tym, jak on wyglądał na opakowaniu, ponieważ nie było testerów, myślałam, że będzie o wiele jaśniejszy i o wiele bardziej neutralny. W sklepie nawet ta trójka nie wyglądała na tak ciemną, jak to, co ja w tej chwili widzę, więc no nie wiem, zobaczymy jeszcze, nie chcę tak wyrokować, ponieważ może na twarzy okaże się, że on nie będzie aż tak pomarańczowy i aż tak ciemny, ale w tej chwili jestem naprawdę zaskoczona. W środku oczywiście była ta gąbeczka. Sprawdźmy sobie jeszcze zapach. Mi on niezwykle przypomina klasyczny niebieski krem Nivea. Nakładajmy. Na gąbce też wygląda na ciemny, no nie mówcie mi nawet. Okej, na szczęście jakoś się to zaczyna ładnie stapiać ze skórą, ale pierwsze wrażenie miałam iście przerażające, ponieważ bałam się, że będę prawdziwą pomarańczką. No dobra. On się ładnie wtopił w tą skórę, pomimo tego, że na początku rzeczywiście przeżyłam moment przerażenia, ponieważ obawiałam się, że ten kolor będzie o wiele, wiele za pomarańczowy, to podtrzymuję zdanie, że mógłby być bardziej neutralny, ale jednak on dosyć ładnie się na skórze rozprowadza. Krycie, przynajmniej przy tej pierwszej warstwie, oceniam na takie no delikatne. Wrażenie komfortu na skórze w tej chwili jest bardzo przyjemne. Rzeczywiście jest to coś, co zdecydowanie bardziej porównałabym do nakładania jakiejś pielęgnacji, jakiegoś kremu, a nie podkładu, ponieważ w tej chwili on jest tak leciutki i jednocześnie przyjemny na skórze, że praktycznie nie czuję, jakbym nakładała coś makijażowego. Tak wygląda pierwsza warstwa i pomimo tego, że ten podkład, kremopodkład jest naprawdę niezwykle przyjemny na skórze, to nie mogę powiedzieć, że równie przyjemnie wygląda, ponieważ właśnie poprzez ten swój zbyt ciemny i zbyt pomarańczowy ton przy tak lekkim kryciu łatwo o efekt plamistości, co zresztą widać. Dlatego też zgodnie z zaleceniem producenta postaram się teraz ten efekt krycia dobudować i mam nadzieję pozbyć się smug. No, przy drugiej warstwie to widać, jaki on jest pomarańczowy. Aj. I wiecie co, mam jeszcze taką refleksję w głowie, że w momencie, kiedy ja tak bardzo staram się pozbyć wszelkich nierówności, to praca z tą gąbeczką jednak nie jest najłatwiejsza, ponieważ muszę wykonać naprawdę bardzo dużo ruchów, żeby ten podkład nałożyć tak, żeby wyglądał dobrze, żeby nie było tych plamistości i żeby ta gąbeczka przy tym kolorze była najwygodniejsza, to bym nie powiedziała.
Więc myślę, że zrobimy tak. Po drugiej stronie nałożę sobie swoją gąbką i zrobimy małe porównanie. Ale coś mi tu zaczyna źle wyglądać przy tej drugiej warstwie. Zobaczcie, co tutaj zaczyna się dziać. Podkład w pewien sposób się rozwarstwia i jeżeli chodzi o moją bardziej newralgiczną i problematyczną strefę, czyli strefę T, rozszerzone pory, to coś nie najlepiej tutaj wygląda. Moi drodzy, ale zanim dołożę sobie podkład gąbką po drugiej stronie, to teraz pokażę Wam małe porównanie. Porównanie strony, gdzie dołożyłam sobie drugie krycie gąbką dołączoną do zestawu i porównanie strony, gdzie mamy tylko jedną cienką warstwę. I moim zdaniem to dołożenie drugiej warstwy, zamiast dołożyć nam krycia, to dołożyło nam efektu pogorszenia. Plamistości są jeszcze bardziej widoczne, żółto-pomarańczowy kolor jeszcze bardziej się wybił i pory wyglądają gorzej, są wręcz podkreślone. A teraz na moją drugą stronę nałożymy drugą warstwę już moją gąbką. Zobaczymy, czy będzie lepiej. Jeszcze mam mały podgląd, bo jest lusterko. Ale ja w ogóle mam wrażenie, że dołożenie drugiej warstwy jakby odkleja ten produkt od twarzy. Zamiast być lepiej, to pojawiają właśnie nam się takie plamistości. Ta gąbka chyba trochę powiedziałabym, że lepiej dołożyła tą drugą warstwę, natomiast formuła tego produktu jest taka dosyć dziwna. Żeby kolor numer 2 miał taki ton, w życiu bym się nie spodziewała. Wiecie co? Wpadłam na taki pomysł. Skoro z tej strony przy aplikacji moją gąbką jest trochę lepiej, to ja po prostu tą część twarzy sobie zmyję i raz jeszcze od początku zaaplikuję podkład gąbką i może będzie lepiej. Dobra, połowa twarzy zmyta, to teraz od początku druga strona twarzy gąbeczką. Moim zdaniem gąbką jest lepiej, tą moją gąbką, dlatego że ta ma taką jednak trochę zbyt twardą i zbyt śliską konsystencję i po pierwsze dłużej się pracuje, a po drugie, jak widzieliśmy przy tej drugiej warstwie, ona dosyć szybko zaczęła odklejać podkład od skóry. Ale tym kolorem ja jestem po prostu zbulwersowana poniekąd, naprawdę. Jednak wiele osób kupuje odcień 02, szukając czegoś po prostu neutralnego, a takiej pomarańczy to ja się w ogóle nie spodziewałam, nie mówiąc już o tym, że opakowanie mówiło mi coś zupełnie innego, więc czuję się wprowadzona w błąd. No zobaczcie, jak ja wyglądam. Staram się dołożyć jeszcze na czoło, na drugą stronę, ponieważ tutaj jeszcze tego podkładu tak nie dopracowywałam i widzimy, że po prostu ta gąbka odkleja go od skóry i zaczynają pojawiać się takie prześwity. Nie no, jak ja wyglądam, jak ja sobie jeszcze pomyślę, że ja za to zapłaciłam prawie 90 zł, ale myślę sobie tak, zmyję sobie chyba tą prawą stronę, ponieważ tutaj jest totalna katastrofa i po prostu całość wyrównam gąbką, żebym ja jakkolwiek wyglądała, ponieważ chcę jednak w tym trochę pochodzić i chcę, żeby jednak w miarę to wyglądało. Chcę zrobić wszystko, żebyśmy mogli jakkolwiek ten produkt ocenić, więc teraz zmywam tą stronę, dokładam gąbką, próbujemy zbudować krycie i zaraz zobaczymy, jak to wygląda w końcowym makijażu.
Dopracowałam podkład, ale szczerze mówiąc wstydzę się już Wam pokazywać. Mam wrażenie, że on jeszcze z minuty na minutę coraz bardziej się utlenia i wyglądam po prostu jak marchewka. Uwierzcie mi, robię co w mojej mocy, żeby to wyglądało jak najlepiej, ale czuję się tak koszmarnie. Natomiast, żeby nie było, chcę zachować profesjonalizm i mimo wszystko chcę dokończyć ten makijaż i po prostu sobie w tym kosmetyku pochodzić, żebyśmy jeszcze mogli ocenić trwałość. Gdybym się nie widziała, to powiedziałabym, że komfortowo się w nim czuję, ponieważ ta konsystencja jest niezwykle przyjemna na skórze, wręcz niewyczuwalna. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o tą kolorystykę i aplikację, która też do najlepszych nie należy, no to myślę, że nie muszę nic więcej dodawać. To jest taki rodzaj podkładu, z którym trzeba naprawdę uważać, trzeba go kontrolować. I zauważcie, że z gąbką było lepiej, no ale jednak, przepraszam bardzo. W zestawie mamy dołączoną taką, która powinna być idealnie kompatybilna, a tak nie jest. Jak widzicie, moja szyja to już w ogóle jest temat na oddzielną rozmowę. Staram się to trochę dopracowywać, ale wiecie co, żebym ja ją pokryła tak idealnie, to bym sobie chyba całą bluzę pobrudziła, więc myślę, że to nie ma sensu. Ja postaram się teraz, Boże, nie mogę na siebie patrzeć, dokończyć makijaż i zaraz się widzimy. Myślałam, że pokażę Wam się już w gotowym makijażu, ale no po prostu nie mogę. Muszę jeszcze dodać, że ten podkład ma w sobie coś złego, jeżeli chodzi o łączenie się z innymi formułami. Nakładam sobie swój korektor i te konsystencje jeszcze bardziej się rozdzielają, jeszcze bardziej się rozwarstwiają, pory się podkreślają, no ja nie wiem, cóż to jest. No nie mogę, muszę coś jeszcze dodać. Ten podkład jest po prostu tak nieplastyczny, że kompletnie ze mną nie współpracuje. Kiedy chcę sobie jeszcze coś dodatkowo wyrównać, coś dodatkowo poprawić, żeby wyglądał jak najlepiej, to on po prostu odkleja się, co już mówiłam, ale muszę w tym momencie przeczytać jedną ważną rzecz. Gdy Twoja skóra potrzebuje nawilżenia lub gdy chcesz odświeżyć jej wygląd, używaj za każdym razem. No i jak to się ma do zapewnienia producenta, kiedy ja już w trakcie makijażu wyglądam koszmarnie? Przypudrowałam moją skórę Laurą i uważam, że ten puder naprawdę dużo tutaj dał, poprawił efekt końcowy. Natomiast chciałabym jeszcze Wam zasygnalizować, że w takich trudniejszych miejscach, w bardziej newralgicznych strefach, jak na przykład tutaj zmarszczka mimiczna przy ustach, no widzimy już znowu tą trudność w łączeniu się konsystencji. W miejscach, gdzie skóra jest w miarę gładka, jest w porządku, ale właśnie te trudniejsze miejsca znowu nam pokazują jakąś taką niekompatybilność tego podkładu z niektórymi miejscami i z innymi produktami. Kochani, makijaż skończony. Zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, żeby jakoś to wyrównać i żebym jakkolwiek wyglądała. Mamy w tej chwili godzinę 11:38. Co się dzisiaj działo, to sami widzieliście. Miałam niezłe perypetie i powiedzieć, że jestem w szoku, to jak nic nie powiedzieć, ale mimo wszystko postaram się w tym pochodzić kilka godzin, żebyśmy mogli ocenić trwałość i w pełni podsumować ten produkt.
Kochani, jestem z powrotem. Mamy w tej chwili godzinę 19 i to najwyższy czas na podsumowanie, ponieważ myślę, że wiem już naprawdę dużo na temat tego produktu. A Wy co myślicie? Moim zdaniem te plamistości jeszcze bardziej się wybiły. Ciężko było mi nosić tak marchewkowy kolor w ciągu dnia i jestem ostatnią osobą, która ocenia produkt, podkład na podstawie koloru, natomiast uważam, że dzisiaj mamy na tyle specyficzną sytuację, że nie sposób tego nie podkreślić. Po pierwsze, sugerowałam się kolorem na opakowaniu. Po drugie, odcień drugi często jest odbierany jako taki nie za jasny, ani nie za ciemny. I jeżeli ten podkład po prostu byłby dla mnie za ciemny, to myślę, że nie czułabym się jeszcze w nim tak źle, aniżeli w sytuacji, którą widzimy w tej chwili, czyli w sytuacji, w której ten podkład ma po prostu tak dużo pomarańczowego tonu. Zastanawiając się nad tym, czy w ogóle można byłoby go jakoś zastosować, to stwierdziłam, że dla osób, które po prostu może miałyby na tyle szczęścia, że znalazłyby go dosłownie ton w ton do swojej skóry, to ta pierwsza, taka bardzo delikatna warstwa mogłaby jeszcze jako tako wyglądać. Natomiast w momencie, kiedy chcemy go dopracować, kiedy chcemy dobudować krycie, kiedy chcemy zrobić cokolwiek, to po prostu pojawiają się schody. Kolejnym niewątpliwym minusem tego produktu jest poziom utleniania się. Ja miałam wrażenie w trakcie wykonywania tego makijażu, że ja staję się coraz to i coraz bardziej pomarańczowa. Jak widzimy, ten podkład jeszcze bardziej podkreślił plamistości na czole, podkreślił plamistości w okolicy ust. Mam wrażenie, że na szyi to ja już w ogóle go nie mam. Więc no, biorąc to wszystko pod uwagę, staram się sprawiedliwie go ocenić i znaleźć też jakieś plusy. No to jednak podkład, który kosztuje prawie 90 zł, wobec którego mamy naprawdę duże oczekiwania, rozczarował mnie i to po całej linii. Jestem w stanie znaleźć inne podkłady, które będą miały właśnie lekką konsystencję, ale które będą pomagały mi w pracy, a nie utrudniały. Podkłady typu cushion to jest taki rodzaj podkładów, które powinny wyglądać lekko, świetliście, jedwabiście, powinny nam dawać efekt drugiej skóry, a ja tutaj musiałam przejść przez naprawdę ciężką drogę, żeby ta skóra jakkolwiek wyglądała i zdecydowanie tak nie powinno być. Kolejna rzecz, którą chciałabym podkreślić, to ten sposób aplikacji. Kierowałam się zaleceniami producenta i najpierw nałożyłam podkład gąbką dołączoną do zestawu, ale ona ze mną nie współpracowała. Ona sprawiała, że podkład wyglądał nierównomiernie, plamiście. Moją gąbką było trochę lepiej, ale też nie mogę powiedzieć, że było idealnie. Ciekawa sprawa, ponieważ w ostatnim odcinku, kiedy testowałam CC Cream z Eveline, to również trzymałam się zaleceń producenta i również nie było dobrze, więc biorąc pod uwagę to wszystko, i kolorystykę, i plamistość, i ciężkość w nakładaniu, to naprawdę jest to słaby produkt. Moi drodzy, temat wyczerpany. Powiem tak, po nowym podkładzie Nivea, który kosztuje niemal 90 zł, spodziewałam się o wiele, wiele lepszej jakości, ale czasem po prostu tak bywa. Jedyna rzecz, która zastanawia mnie na koniec dzisiejszego odcinka, to jest kolorystyka pozostałych odcieni. Skoro dwójka jest tak mocno pomarańczowa, to ciekawa jestem, jak wygląda jedynka, a tym bardziej trójka. Jeżeli kupiliście ten podkład, jeżeli znacie te odcienie i macie zdanie na ich temat, to śmiało piszcie w komentarzach. Ja lecę się zmywać, to już wszystko na dziś. Jeżeli odcinek był dla Was przydatny, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie mi kciuki w górę, subskrypcję i zobaczymy się następnym razem. Buziaki! Mua!